Nasz kolejny gość to Damian Krzemiński, wiceprezes G L K S Nadarzyn, trener siatkówki. Dzień dobry, witamy bardzo
Dzień dobry, witamy.
Witam prowadzących, dzień dobry Państwu.
serdecznie.
piętnastego grudnia w Warszawie odbyła się uroczysta gala, podczas której przyznano nagrody z okazji dwudziestolecia Mazowiecko-Warszawskiego Związku Piłki Siatkowej. Wyróżnienia no, dostali tutaj trenerzy i działacze związani właśnie z gminą Nadarzyn i klubem. Właśnie pan Damian Krzemiński, wójt Dariusz Zwoliński, Dominika Leśniewicz, Aneta Krzemińska. No wielkie gratulacje.
Serdecznie dziękujemy. Niezmiernie nam jest miło, że tak szeroka grupa działaczy, trenerów została oznaczona przez M W Z P S. Oznaczona została także pani Luiza Jaszymańczyk. Jest to mama jednej z naszych zawodniczek, ale prywatnie sędzia klasy państwowej, sędziująca pierwszą ligę. Co by nie mówić, tego sukcesu na pewno nie byłoby bez sztabu osób. Wyróżnienia dostali, dostała okrojona grupa osób, ale na tą pracę składa się praca wielu, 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 naprawdę wielu osób. Codzienna praca, wsparcie sponsorów, wsparcie instytucji. Tutaj serdecznie chcieliśmy podziękować Urzędowi Gminy Nadarzyn, Urzędowi Wojewódzkiemu Województwa Mazowieckiego, Powiatowi Pruszkowskiemu, sponsorom Unifarm, Actina, Action, Sferis, Serwis Walendów, Blachy Piotrkowicz, Term dwa tysiące. Dziękujemy i prosimy o więcej.
To ważne, że są ci, którzy pomagają, którzy powodują, że można coś organizować, prawda? I pan e, właśnie za wytężoną pracę, organizację licznych turniejów ogólnopolskich od, otrzymał tytuł Działacza roku dwa tysiące dziewiętnastego. E, również tak, to jest e, takie no, no, podsumowanie tego, co się robi, jak się działa, że chce się grać, że chce się uczyć tych młodych ludzi przede wszystkim.
Gratulujemy, tak.
Bo to jest bardzo ważne, o czym często zapominają politycy.
Bardzo dziękuję jeszcze raz zarządowi M W Z P S za tą przyznaną nagrodę. Powiem szczerze, do tej pory nie do końca jestem w stanie przyjąć w swojej głowie to, co się wydarzyło. Mamy na Mazowszu wiele zespołów występujących w Plus Lidze, w Lidze Siatkówki Kobiet, w pierwszej lidze męskiej, żeńskiej, drugich ligach. A tutaj takie miłe wyróżnienie ze strony M W Z P S u serdecznie dziękuję.
Pod koniec listopada ruszyły Mistrzostwa Mazowsza właśnie w minisiatkówce wspomnianej, e, czyli Kinder Plus Sport. Jak tutaj przebiega rywalizacja, kiedy będą następne turnieje?
W tym roku zawody rozpoczęły się dosyć wcześnie. Zazwyczaj było to po, po feriach zimowych. W tym momencie został rozegrany pierwszy turniej rozstawieniowy. Zacznę od najstarszej kategorii, czyli czwórek, która wygrała, wygrała wszystkie swoje spotkania. Została obecnie sklasyfikowana na trzecim miejscu na Mazowszu. Trójeczki wygrały swoją dywizję, też mniej więcej są sklasyfikowane na trzecim miejscu na Mazowszu. Dwa zespoły dwójek także wygrały swoje grupy i też jest to czołówka Mazowsza na chwilę obecną. Następny turniej przewidywany jest na końcówkę lutego.
A jak będzie w dwa tysiące dwudziestym roku dla Was wszystkich? Co planujecie i co jest najważniejsze w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku dla Was, dla siatkówki?
Przede wszystkim dalsza spokojna praca, bo nie ma, nie ma wyników, nie ma tej radości w momencie, kiedy nie ma pracy. Cele na dwa tysiące dwudziesty rok, rozszerzenie działalności sekcji od września o otwarcie grup męskich. Zaczynamy od pierwszej, drugiej klasy. Planujemy, że może jeszcze nie w najbliższym kinderze, ale za, za, tak, tak, za dwa lata ruszymy już tą mini siatkówkę także męską, co uważam, że podniesie zarówno poziom szkoleniowy w grupach dziewczęcych, ale i chłopięcych.
Mówimy o szkole podstawowej.
Wydaje mi się, że na poziomie właśnie tej mini siatkówki, tych dwójeczek, jest szansa stworzenia takich koedukacyjnych grup, która mogę, może wspierać siebie nawzajem. Chłopcy wiadomo, trochę więcej siły, tutaj bardziej siatkówka siłowa, dziewczęca siatkówka jest trochę bardziej techniczna. Myślę, że połą-, łącząc jedno z drugim można odnieść wymierne korzyści.